Pięknie wjeżdżamy w niedzielę. Marcinie?
To jest.
Jaka kolejka! Co tu się zadziało? Hej!
Dzień dobry.
Cześć w kolejnym vlogu! I mamy anomalie pogodowe, tak na sam początek, bo teraz świeci słońce.
Dzień dobry. Lżejsza moja. Ktoś pił z mojej kawy.
Ktoś pił z twojej kawy? Ktoś pił z twojego kubka, może nie z twojej kawy.
Ktoś pił z mojego kubka.
Przed chwilą padał śnieg, teraz mamy słońce.
Nie. Kawy nie.
Nie wiem, co się dzieje, a jest połowa kwietnia. Marcinie? Jakieś przemyślenia?
Kwiecień, plecień, bo przeplata. Trochę zimy, trochę lata.
Mamy niedzielę. Cudowną niedzielę, jest rano.
Tak, jest godzina dziesiąta trzydzieści.
Ładnie weszliśmy w ten dzień. Godzina dziesiąta trzydzieści, tak jak słyszycie. I zaczynamy. I ja dzisiaj nie gotuję, mam dzisiaj dzień wolny, Marcinek będzie robił rosół, z czego cieszymy się bardzo, więc jedzeniowo wiecie, pogodowo wiecie i zapraszamy na tego vloga w takim razie, tak?
No, mogę już kawę wypić.
Możesz pić kawę, proszę bardzo.
Tak, no smacznego.
Oczywiście, żeby wejść jeszcze lepiej w ten dzień, no to kaweczka, um, tak, z Costy, najlepszy power.
Ding.
No, raz na jakiś czas można. A od jutra się zacznie, Marcinie.
Ten, no, wiesz, co się zacznie.
Od jutra się zacznie. Jak ty wytrzymasz?
Co się zacznie?
Trzydzieści niby słodyczy?
Przecież ja nie jem słodyczy.
<laughs> No.
Co, widać po mnie, że jem słodycze?
Nie, w ogóle po tobie nie widać.
Zrób ankietę, czy widać po mnie, że jem słodycze.
Zrobić ankietę?
Tak.
Zrobić ankietę?
<laughs>
Poczekaj. Poczekaj, oblukajmy. Teraz wciągnąłeś brzuch, teraz wciągnąłeś brzuch. <laughs> No nie wiem, nie wiem. Znaczy, po tobie chyba bardziej widać, że jest słodyczy niż po mnie, wydaje mi się.
Jakbyś ty wyglądała tak jak ja, to by mówili, że jest...
Nie wiem, chociaż zaraz, zaraz dziewczyny zaczną komentować i zobaczymy, zobaczymy. Słucham?
Nie, nic, tak, głośniej nie, nic.
A coś powiedziałeś? No, także tym pozytywnym wstępem zapraszamy na vloga. Mam nadzieję, że dzisiaj ostrość będzie zachowana. Wróciliśmy do domu już jakiś czas temu. Marcin jest na dole. On przygotowuje dzisiaj rosołek. Ja za bardzo się nie nadaję do takich tradycyjnych polskich obiadów. Robię coś, zazwyczaj jeśli ja gotuję, to zawsze jest to coś mniej tradycyjnego, a jeśli Marcin gotuje, to rzadko kiedy korzysta z przepisów. On zawsze gotuje w tradycyjny sposób, więc dzisiaj będzie rosół, ale nie o tym teraz. Renderuje mi się film, który pojawił się w poniedziałek, czyli był to vlog. Nie wiem, czy zauważyliście w ogóle, ale u mnie w poniedziałki są zazwyczaj vlogi takie, które mają być fajne na początek tygodnia, tak troszeczkę zmotywować nie tylko mnie, ale i Was do działania, a w piątki staram się wrzucać vlogi, które są takie bardziej mm, na odstresowanie, na zrelaksowanie się i mam nadzieję, że mi się to uda, że wprowadzę Was fajnie w nowy weekend, bo jednak jest piątek, piąteczek, piątunio. I chciałam Wam powiedzieć o książce, którą przesłuchałam na Legimi. Ostatnio Wam wspominałam, że słucham i była to książka Guillaume Musso, tak podobno się czyta imię i nazwisko tego autora, a tak raczej czyta lektor z Legimi i ta książka nazywała się Zjazd Absolwentów.
O. I powiem Wam, tak jak wspominałam Wam wcześniej, że ona akurat mnie nie urzekła. Uwielbiam tego autora. Nie wiem, czy mogę powiedzieć uwielbiam, przeczytałam jego, przeczytałam dwie książki, przesłuchałam jedną i ta najmniej mi się podobała. Jest ok, mamy sporo zwrotów akcji, ale nie jest to nic tak bardzo fajnego. Ja nie polubiłam za bardzo głównego bohatera i no, polecam Wam Central Park, polecam Wam Dziewczynę z Brooklynu. Tamte książki naprawdę mi się podobały, tamte powieści tak trzymały w napięciu, chciało się wiedzieć co dalej, co dalej, a tutaj akcja toczy się tylko i wyłącznie w Paryżu, o ile się nie mylę, we Francji, w mm, okolicy jednej szkoły i właśnie jest tam już wspomniany przeze mnie zjazd absolwentów i mm, było morderstwo i niektórzy chcą to morderstwo dalej ukrywać, bo stało się to ileś tam naście lat temu, dziesięć lat temu i akcja w ten sposób się zawiązuje, że ci przyjaciele, te osoby spotykają się po latach i niestety ma to morderstwo wyjść na jaw i robią wszystko, aby to zatuszować, mniej więcej. Tak wygląda fabuła, nie chcę Wam za dużo zdradzać. Tak, było kilka zwrotów akcji, kilka rzeczy, których się nie spodziewałam, ale muszę Wam powiedzieć, że czym więcej słucham i czytam ym, takich, takich książek kryminalnych, thrillerów, tym szybciej um, kapuję, co się za chwilę stanie i domyślam się, jak ta książka się skończy. Fakt, że um, tutaj końcówki za bardzo się nie spodziewałam, ale te zwroty akcji były no takie, można było się domyślić, ale raczej nie spodziewałam się, że fabuła pójdzie akurat w tę stronę. Jeśli chodzi o książkę, którą w tym momencie słucham, oczywiście jest to kolejna książka Musso i jest to Sekretne życie pisarzy. Na początku byłam zdziwiona i nie wiedziałam, czego się spodziewać, ale teraz już troszeczkę weszłam w fabułę. Zostało mi jeszcze prawie cztery godziny do przesłuchania. Przesłuchałam już półtorej godziny i jest ok. Też jest morderstwo. Jest dość ciekawie, bo tutaj jednak mamy chyba pewną wyspę na Lazurowym Wybrzeżu, jeśli się nie mylę, i właśnie mamy pisarzy. Mamy jednego pisarza, który zdecydował się porzucić swoją karierę chyba w wieku trzydziestu pięciu lat, zamieszkał na wyspie i nie chce mieć za bardzo kontaktu z dziennikarzami, nie chce pisać kolejnych książek, ale każdy docieka, dlaczego porzucił tę swoją pasję, dlaczego nie chce pisać i pewien chłopak zdecydował się mm, zamieszkać na tej wyspie i chce skontaktować się, chce skontaktować się z tym pisarzem, bo sam chciałby pisać książki i chce dowiedzieć się, dlaczego nie pisze, a i chce również, aby mu doradził ten znany pisarz, czy idzie w dobrą stronę, czy dobrze pisze, czy ma jakieś rady dla niego i tak dalej, i tak dalej.
No nie wiem, nie wiem, zobaczymy. Jeśli czytaliście jakieś książki tego autora, to możecie mi oczywiście polecić, bo na Legimi jest sporo audiobooków. I lubię, lubię słuchać tego, bo bardzo mnie to tak relaksuje. Kiedy coś robię, to naprawdę wchodzę w tą fabułę. Na przykład kiedy gotuję, bądź kiedy sprzątam, to zazwyczaj wtedy y, słucham. Ale jeszcze jednej rzeczy chciałam Wam wspomnieć. Ostatnio Wam mówiłam, że zastanawiam się nad zakupem e-booka Marty Henik, Marty Kruk i mm, mm, mm. mam. Mam. I podoba mi się bardzo, że ten e-book jest dostępny na Kindle, można sobie bez problemu przesłać na tę, tego, na ten czytnik, o, na ten czytnik. I będę czytać kompletny poradnik trenuj w domu, więc mam nadzieję, że coś wyciągnę z tego e-booka dla siebie i będę dalej <sighs> kontynuować swoje wyzwanie. Najlepsza wersja siebie do trzydziestki. Jeśli oglądaliście mój poniedziałkowy vlog, to wiecie, co mam na myśli, o czym mówię, bo teraz jest niedziela. Od jutra zaczynam swoje wyzwanie trzydzieści dni bez słodyczy. Mam nadzieję, że ktoś z Was dołączył i będziecie ze mną. Marcin dołącza. I zobaczymy, zobaczymy jak mi pójdzie, jak będę się czuć po tych trzydziestu dniach. Jestem bardzo zdeterminowana i zmotywowana, więc mam nadzieję, że jakoś to pójdzie i będzie ok. No, wrzucam film na YouTube'a na jutro, jeszcze chwilę posiedzę tutaj w biurze, a potem już tylko relaks i odpoczynek. Czytam też książkę Addie LaRue i bardzo mi się podoba. Bardzo, bardzo. Przeczytałam już chyba dwadzieścia procent, a nie wiem ile ona ma w sumie stron. Tak, dwadzieścia procent i naprawdę się rozkręca. Jest ciekawie. Ja fantastyki za bardzo nie czytałam. To jest taka fantastyka, mała część fantastyki może, bo chodzi tutaj o to, że Addie LaRue zawiera pakt z diabłem, z cieniem. Ona urodziła się w jakoś w osiemnastym wieku, a akcja rozgrywa... Mamy tutaj dwie linie czasowe, właśnie osiemnasty wiek plus dwa tysiące czternasty rok i ona już żyje te ponad trzysta lat. I najważniejsze w tym jest to, że jeśli po zawarciu paktu z tym diabłem, jeśli ktoś ją poznaje, to gdy tylko wyjdzie z pomieszczenia, zapomina o niej. I to jest mega ciekawe. I podoba mi się. Jest to coś innego. I co, co wieczór czytam. Fakt, że ja jestem osobą, która jak jest bardzo zmęczona, to potrafi przysnąć z tym czytnikiem, ale naprawdę bardzo, bardzo książka mi się na razie podoba i mam nadzieję, że tak zostanie. Możecie oczywiście dać znać, co wy czytacie.
Co mi polecacie i co będziecie czytać w ten weekend, bo ja dzisiaj chyba przysiądę do Adi albo zacznę czytać ten poradnik Marty Kruk. No, także taki mały update znowu czytelniczy u mnie, ale wy chyba lubicie takie update'y. Mm, audiobooki cały czas słucham, jak widzicie, bardzo się wkręciłam w tym roku i myślę, że Legimi jest taką platformą wartą polecenia, tym bardziej, że można sobie przesłać te dziesięć e-booków na Kindle, ma się dostęp na telefonie cały czas do tych e-booków, jest tam mnóstwo ciekawych pozycji, cały czas jest wszystko aktualizowane, więc jak najbardziej tam są najnowsze, um, najnowsze pozycje książkowe, co bardzo mi się podoba, chociaż muszę przyznać, że przez to zaniedbałam troszeczkę mój projekt dwadzieścia jeden na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, bo jak widzieliście ostatnio, na tym czytniku mam sporo nowości, więc staram się czytać i troszeczkę książek z tego projektu i troszeczkę takich nowości i w tym momencie chyba mam zaczętych cztery książki, więc pora, mam nadzieję, że w kwietniu pora je skończyć i mam nadzieję, że w kwietniu mi się to uda, o tak chciałam powiedzieć. No, to tyle w tym momencie. Dajcie znać, czy bierzecie udział w tym wyzwaniu, czy też się wspólnie będziemy motywować. Oczywiście zapraszam na swojego Instagrama, bo tam będę Wam wrzucać takie dzienne aktualizacje i trzydzieści dni bez słodyczy. No, mam nadzieję, że po tych trzydziestu dniach troszeczkę odejdzie mi ta ochota na te słodkości. Tego jeszcze w kwietniu w Anglii nie grali. No zobaczcie, co się dzieje. A tydzień temu było przepięknie, ponad dwadzieścia stopni, a dzisiaj proszę. Mamy powrót zimy. O wow. <laughs> To jest grad. Tak, to jest grad. Zobaczcie. Kulki. Szok. Działasz, działasz? Robisz rosołek?
No.
Będzie niedzielny obiadek dzisiaj, zobaczcie, i będzie rosołek, będzie kurczaczek i ziemniaczki, może jakaś suróweczka? Mamy jakąś suróweczkę? Chyba nie mamy żadnej suróweczki, co?
Nie, raczej, raczej nie.
Ale mamy ogórki kiszone, co też da radę. No, pięknie, pięknie, powiem Ci. Uwielbiam Twój rosołek, więc mam nadzieję, że będzie mi smakował.
Też mam nadzieję, że będzie smakował.
<laughs> No. Niedzielny, tradycyjny polski obiad. Mama troszeczkę zainspirowała, bo wysłała mi zdjęcie, ale mama miała dzisiaj schabowe kotlety schabowe z suróweczką i ziemniaczkami. A my za to mamy rosołek. Mm-hmm.
Tak jest.
Tak jest.
Tak jest.
Zobaczcie, rosołek gotowy, wygląda przepięknie, pachnie. Mm, już nie mogę się doczekać, pachnie cudownie. No Marcinku, zobaczymy, ale wydaje mi się, że dzisiejszy niedzielny obiad będzie ideo, ideolo, idealny chciałam powiedzieć, ideolo i wyszło mi coś dziwnego. No, także tak prezentuje się pierwsze danie. A co jest na drugie danie? Kurczaczek, ziemniaczki i mizeria. Idealnie polski obiad. Mm, w niedzielę w sam raz.
Jady.
Słucham?
Obiady.
Obiad. Idealny. Dziękuję. Jeśli coś jecie, Wam również życzę smacznego. Smacznego, Marcinie. Usiądź ze mną.
Cześć.
Cześć, bo dzisiaj jest ze mnie beznadziejna vlogerka, więc mam nadzieję, że troszeczkę uratujesz sytuację.
Ja mam uratować sytuację?
Ty masz uratować sytuację, zrób to dla mnie. Która jest godzina w ogóle? dwudziesta trzydzieści osiem, więc i...
Oj, oj, się spać chcę. Ja...
I... Co to było?
Google.
A, Google. Więc idealnie, bo muszę jeszcze poćwiczyć, ale to potem.
Serio? Będziesz ćwiczyć jeszcze?
Muszę. Nie ma bata.
Oj, tam, daruj sobie dzisiaj.
Nie, ja nie jestem z tych, co sobie darują.
Daruj.
Oj nie, oj nie.
Daj, zrób to dla mnie. Ja to żartuję.
Nie.
Nie no, mówię, żartuję.
Dużo osób pyta, co to jest.
Co?
To, co nam, co, co nam siedzi na wyspie.
A.
Dużo osób zadaje to pytanie. Więc Marcinie, możesz opowiedzieć, co to jest?
To? Poczekaj.
To. Okej, widać, że jesteśmy zmęczeni. Albo ty jesteś zmęczony.
<laughs>
Więc opowiedz szybko o tym czymś. Co to jest?
To jest e, Google Home Nest, jakoś tak to się nazywa.
Mhm.
To jest taki, taki Google Assistant.
Czy uważasz, że to jest potrzebne w domu?
Nie, ale jak ktoś lubi gadżety, to tak.
Od jeden do dziesięciu, jakbyś to ocenił w skali pomocności?
Mm. To wiesz, bajer po prostu.
Ja bym oceniła to na cztery.
No. Ja lubię, ja lubię na przykład, a jeden do dziesięciu, tak?
Tak.
No. No, taki.
Ja bym dała czwórkę.
Ja bym dał tak piątkę.
Fajne, bo można sobie na przykład przełączyć... Ale jak mam telefon, to czy jest sens YouTube'a sobie przełączyć albo Spotify.
Co? No nie, przełączyć możesz powiedzieć, żeby coś ci włączyło na YouTubie, tak? Albo na, na Netflixie podczas gotowania możesz sobie włączyć.
No to jest coś takiego... To jest coś takiego jak Alexa z Amazona.
No, Alexa jest wystarczająca na przykład.
Alexa chyba jest bardziej spoko, czy nie? O, tutaj masz ekranik jeszcze, więc wiesz.
Tu masz ekranik jeszcze właśnie, ale, ale Amazon, Amazon też ma jakiś tam...
Więc możesz coś oglądać. Na przykład jak, na przykład wiecie, co jest fajne w tym? W tym jest bardzo fajna rzecz, że jeśli my jemy śniadanie i chcemy na przykład obejrzeć sobie przyjaciół, to możemy sobie tylko to delikatnie odwrócić I obejrzeć jeden odcinek. Fakt, że mamy tutaj obok telewizor, ale jeśli jemy przy wyspie, to jest całkiem, albo jak pijemy kawę, czasami sobie obejrzymy jeden odcinek, co?
A? Aha.
Jego fani przyjaciół to... Mhm. A słyszeliście, że na H B O Go podobno będą przyjaciele?
No.
Dostępni? Mhm. H B O wykupuje prawa i mogą dystrybuować w Polsce.
No.
Będą mogli. Takie, takie są plotki. Chyba H B O nawet powiedziało, że będzie to robić.
Tak, ale w każdym bądź razie to
<clears throat> Sorki za moją chrypę, ale naprawdę teraz już.
ja lubię sobie światłami na przykład sterować, tylko że wystarczy zwykły dot. Zwykła, te, ten zwykły podstawowy.
Tu jest bajer właśnie, że jest ekranik.
No, także.
No.
A można sobie przepis jakiś wyświetlić.
Na stronie, ze strony?
No, ze strony na przykład.
Na przykład z kwestii smaku można?
Na przykład. Znaczy, no nie wiem, nie wiem jak to działa po polsku, czy to ten.
O, muszę to sprawdzić, nie sprawdzałam.
To po polsku, to po polsku właśnie tak średnio działa.
A, bo właśnie.
Bo czas, czasami działa.
A, Alexa, Alexa działa w, pol- w Polsce po polsku?
Mm, nie wydaje mi się. Nie wiem.
Jeszcze nie? Też nie.
Nie wydaje mi się, bo ogólnie Google Assistant na Samsungach, na telefonach i na wszystkich tam smart rzeczach działa po polsku, tylko że to nie jest taki do końca jak Google Assistant. Także no. No niby jest, ale nie do końca.
No, także. Tak więc jeśli pytaliście, to odpowiedzieliśmy na wasze pytanie.
<laughs> To, to, to nie dostaliście odpowiedzi.
Fajne, ale nie niezbędne. O, ja bym tak powiedziała.
Hmm.
Tym bardziej, że my to dostaliśmy jakoś w gratisie czy coś przy internecie, nie?
Tak, no.
No to nie było tak, że my sami to sobie kupiliśmy.
Tak, no. Przy, no, przy nowej umowie na internet dostaliśmy to.
No, więc ja jestem ogólnie zadowolona, podoba mi się. Fajny bajer, gadżet, ale sama bym pewnie nie kupiła, nie wydała tyle hajsu.
Ja też bym nie dał takich pieniędzy za to, nie.
Nie, też bym nie dała tyle pieniędzy, więc tak. No, korzystamy, bo mamy, a my lubimy korzystać z rzeczy, co...
Ma, na pewno kupiliśmy te, te zwykłe, te małe takie.
Te malutkie, mhm. Mhm, mhm.
To tak.
No, to mamy i w sypialni, i w biurze.
No i tutaj mamy na dole to.
I tutaj mamy ten duży. No i rzeczywiście korzystam, jak wyłączam światło wieczorem na przykład w sypialni.
Tak, to jest przydatne na przykład.
To wtedy tak, albo jak w biurze włączasz sobie światło. Albo jak chcesz z kimś pogadać, bo jest ci smutno i źle i jesteś taki...
Mhm. Tak, możesz zadzwonić.
Tak, możesz zadzwonić i możesz pogadać sobie z Googlem.
Możesz sobie Spotify włączyć.
Możesz. Jeśli na przykład jesteś, jesteś zajęty, zajęta, robisz, gotujesz coś i chcesz sobie przyłączyć muzykę, też możesz. Więc tak. E, Marcinie, proszę, suchar.
O. Hmm, super.
Czy jeszcze chwilę potrzebujesz?
Poczekaj.
Bo mam jeszcze jedno pytanie dla ciebie, bo żeby był ten vlog ciekawszy, to jeszcze się coś zapytam.
Poczekaj. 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 Byle nie spalić. No, nie, nie zoomuj na mnie, bo będzie mi, wiesz, smaczno widać. <laughs>
Oj, tam wiek robi swoje. Jesteś jak wino. Czym starszy, tym lepszy. No.
Co mówi ksiądz po ślubie informatyka?
Co mówi ksiądz po ślubie? Sorry, robię zoom na siebie. <laughs> Nie zoom. Um, fokus na siebie robię. O Jezu, jestem naprawdę zmęczona.
No.
Co mówi ksiądz po ślubie informatyka?
Tak.
Co mówi ksiądz po ślubie informatyka?
Pobieranie zakończone.
Ta-da-da.
No, no.
Mam jeszcze jedno pytanie do ciebie.
Ulubiony, ulubiony owoc żołnierza? Nie wiem, czy to było, czy nie.
Granat.
No.
No to jest proste. Ha, nie było, ale, ale to jest proste. Pytanie jeszcze jedno do ciebie. Jak już tak sobie rozmawiamy i w ogóle odnośnie takich gadżetów do domu. Wybierz jedną rzecz w naszym domu, bez której nie wyobrażasz sobie życia.
Jedno, a rzecz to ma być, nie
Jedną rzecz, jeden gadżet, bez którego nie wyobrażasz sobie życia. Ja chyba wiem, co powiesz.
w naszym domu, ale ogólnie to się personalne rzeczy, czy taki tutaj ogólnie tak.
Gadżet w domu, w naszym domu.
Gadżet, to ma być gadżet.
Gadżet albo rzecz. Taką, bez której nie wyobrażasz sobie takiego życia, że jakby tego nie było, to byłoby ci naprawdę przykro i źle.
Telewizor nie.
No właśnie telewizor też dla mnie nie jest taką rzeczą, nie.
Nie, nie, telewizor na pewno nie, bo mam telefon.
Są ważniejsze rzeczy. Mhm. <laughs> Ale nie, telefon, telefonu nie musisz wybierać. To ma być taka domowa rzecz.
Domu, ale w sensie rzecz, nie musi być gadżet.
Może być gadżet albo rzecz.
Może co najbardziej lubię w naszym domu?
No, niech będzie.
Najbardziej lubię w naszym domu wyspę.
Uuu, tego się nie spodziewałam. Nie spodziewałam się, nie czułam, że to nadchodzi.
Lubię, lubię swoje biurko.
Myślałam, że powiesz zmywarka, bo jestem bardziej taka.
A, no, no nie.
Ja bym powiedziała zmywarka. O, zmywarka to jest dla mnie.
Nie. Powiem tak, gdybyśmy mieli trochę większy zlew, przeżyłbym bez zmywarki.
Znaczy się, jeśli byśmy nie mieli zmywarki, to byśmy cieli blat.
No, tak.
Byś powiększył blat?
By, to byśmy wycięli.
Wyspa!
No.
No, no, wyspa. Masz rację.
To najbardziej lubię, bo to jest w sumie, tam się dzieje życie.
Tak, jak znajomi do nas przychodzą w ogóle, to nie, my nie siedzimy w, w jadalni w ogóle.
Tam się, tam się, tak, nie siedzimy na kanapie, na fotelu, nigdzie nie tam, tylko wszyscy siedzą przy wyspie.
Nie, nie, wszyscy, wszyscy są w kuchni, wszyscy są tam. Tam, tam. Mam nadzieję, że was zagadaliśmy, chociaż troszeczkę i wydłużyliśmy tego vloga, chociaż o kilka minut. Um, dajcie znać, czy wam się podobało. Taki zwykły vlog. A jak twój weekend w ogóle minął?
Szybko.
Niedziela jak minęła? Fajnie? Przyjemnie.
No, tak wiesz, leniwie, no.
Leniwie. No, przyjemnie.
Tak nie powiem, bo pożyteczną rzecz zrobiłem.
Uuu, kolejny gadżet. Może kiedyś wam o tym opowiemy.
Jaki gadżet?
A jaką pożyteczną rzecz zrobiłeś?
A jaki gadżet?
W samochodzie?
No.
No, o tym mówię. No, też gadżet.
No.
No, dobrze, więc my kończymy. Dziękujemy ślicznie za oglądanie. Mam nadzieję, że dotrwaliście jakoś do tego momentu.
Idziemy spać. Uuu.
Niektórzy idą jeszcze poćwiczyć, ale damy radę, damy radę.
A niektórzy idą pod prysznic.
Dobrze. Weź tę rękę z moich włosów. Dziękuję. No. Trzymajcie się. Udanego weekendu, bo ten vlog wychodzi w piątek.
Naprawdę. Wiesz co? Przestanę występować w twoich vlogach i zobaczysz, jak to fajnie. Przestaniesz, przestaniesz narzekać na ciągnięte włosy.
Nie, nie, Marcin nie może. No weź.
Co, dasz się pociągnąć za włosy?
Nie, sam się pociągnij za włosy.
<laughs> Ja lubię twoje włosy, są takie fajne.
Denerwujesz mi moje. Nie, ja nie lubię, jak mi dotykasz włosów.
Ale są, te, ale są takie fajne, <laughs> ale takie mięciutkie i takie.
O Jezu, nie dotykaj moich włosów. Dobra, to my kończymy. Trzymajcie się, uważajcie na siebie.
Relaksuje mnie to.
Udanego weekendu, albo znośnego weekendu. Jakby to powiedział klawiatur, klawiatur.
Znośnego, nie, znośnego tygodnia.
No ja mówię znośnego weekendu. I do zobaczenia w kolejnym filmie. Już niedługo na moim kanale. Na razie. Pa!